Hej, cześć, siemaneczko, ziomeczki, tu olidiaks, witam was w kolejnym odcinku.
Cóż, nie jest dobrze.
Zrobiliśmy coś nie tak?
Superbohaterowie są nielegalni. Może to nie fair, ale takie mamy prawo.
A co byście powiedzieli na zmianę tych przepisów?
Kocham superbohaterów! Winston Devor, mówcie mi Win. A to moja siostra Ewelina.
Czołem, superbohaterowie!
Pozwólcie, że o coś spytam. Co jest główną przyczyną tego, że musicie się ukrywać?
Ignorancja.
Wizerunek. Jeśli chcecie, żeby ludzie zaczęli postrzegać superbohaterów inaczej, musicie przedstawić światu swój punkt widzenia.
Jak mamy to zrobić?
Musicie przedstawić światu swój punkt widzenia.
Zamontujemy wam na superstrojach takie małe kamery. Mój własny projekt.
Teraz potrzeba tylko superanckich superbohaterów. Waszej trójki. Zmieńmy prawo dla wszystkich takich jak wy.
To brzmi wspaniale.
Panie Devor, to miłe, ale jest pan zbyt hojny.
Nonsens, przynajmniej tyle mogę zrobić.
To jest nasz nowy dom?
Złoty klucz musi być! <coughs> Dobra, sorry za ten przestój wcześniej.
To miejsce jest <laughs> niesamowite. Aż dziw, że Devor nam go tak po prostu użyczył.
Ta, kupił je od ekscentrycznego miliardera. Motel nie może się równać. Mamy trochę więcej miejsca i wodospad.
Znacznie więcej miejsca, tato. Ogromny, wspaniały! Możemy go zatrzymać? Proszę!
Proponuję wrzucić na luz i po prostu się rozgościć.
Dobry plan. Lecimy. <coughs> Teraz zauważyłem, że skopałem kamerę. <coughs> Serio, to się zepsuło. <coughs> No. Teraz jest wszystko takie... <coughs> No wszystko jest tak jakby kapkę rozciągnięte. <coughs> No dobra. <clears throat> Dobra. Tędy, <clears throat> Temeczki. <clears throat> Otwieramy. Mamy mrożona. <clears throat> A, no i nagrywam oczywiście odcinek po odcinku. No więc okej, lecimy.
Po prostu chcę pomóc. O, patrzcie tylko na to.
Tak jest, to nasze miasto.
Tak przy okazji.
Jestem, kochanie, dosyć tego niedorzecznego panikowania.
Trawę było zasadzić.
Rozgościliście się?
Panie Devor, ten dom jest niesamowity.
No co, niesamowity dom dla niesamowitej rodziny. Mam rację? <laughs> Ale nie po to dzwonię. Mamy problem w dzielnicy nadbrzeżnej. Dla was bułka z masłem. To świetna okazja, żebyście sobie to i owo przypomnieli. Wysyłam wam współrzędne.
Spoko, zajmiemy się tym.
<clears throat> No serio, spoko. No. <clears throat> Jaki problem? <clears throat> Dobra, umieśćmy ten cel.
Devor mówił, że wygląda to kiepsko. Pora się zbierać.
Ne, muszę troszeczkę przyciszyć te dialogi. Dajmy tak na szóstkę, tak też będzie ok.
Dzielnica nadbrzeżna, nadchodzimy.
<clears throat> No to jest lepiej. Co my tu możemy wyłowić? Trochę pieniążków. <clears throat> Dobra, weźmy jakieś auto. <clears throat> A, w sumie tak, jeszcze na zluzowanie można otworzyć. <clears throat> No dobra. <clears throat> Ja sobie chciałem wziąć Maxa. <clears throat> Nie, tam było auto. Super. <clears throat> Dobra, lecimy. Fajnie, że klocek od razu. <clears throat> Ups. Co się skopało? <clears throat> Dobra, lecimy.
Mieć i nie ma mobil na własność.
<clears throat> Jak coś, to oni nie mają, aktualnie nie mają mobilu. Tak powiedzmy. <clears throat> W miarę.
To ci nie ujdzie na sucho!
Pójdę, trochę głośniej muzyka. <clears throat> Tak będzie lepiej. Dobra, spędzisz się.
Jane Johnson. Zapraszam na wiadomości codziennie przez cały dzień. Dzisiaj mamy dla Państwa coś słodkiego. W dzielnicy nadbrzeżnej w Nowym Urbem zaczęły znikać lody. Naoczni świadkowie widzieli gangi zimnych bandytów, które siały spustoszenie na ulicach, kradły mrożone desery i szerzyły anarchię. Nie trzeba chyba dodawać, że przestępstwa te spotkały się z chłodną reakcją właścicieli restauracji i lodziarni. Już za chwilę właścicielka popularnej lodziarni Jolie Sunday zaginęła w następstwie dziwnego wypadku w rodzinnej fabryce lodów. Niedługo dowiemy się więcej.
<clears throat> Może tak, może nie. Powiem tyle. Jakie rymy. No. <clears throat> Dobra, tu można kogoś uratować.
Halo! Tutaj są uwięzieni ludzie! Ja nawet nie jestem stąd.
<clears throat>
Szukam wszędzie swojej siostry, ale jej jeszcze nie znalazłam. Widziałam za to, jak
Przyjmujesz misję, tak.
Dobra, tłuczemy, tłuczemy, tłuczemy na pyk.
Dzięki, już myślałem, że wybiła moja lodzina. <laughs>
A, nigdy więcej nie zjem lodów. Komu ja wciskam leki? Pewnie, że zjem. Dzięki za ratunek.
Ktoś powinien dać im pieska do pogłaskania.
Tam ktoś jest. Coś chyba na dachu jest. Tak. <clears throat> O, tu jest wbita. No kurde. No, serduszko.
O rany, dzięki. Zaczynało mi się tam robić trochę zimno.
Kto by się spodziewał?
Rany! Jechali całkiem szybko. Wygląda na to, że kierują się w stronę wybrzeża.
Tylko.
O, proszę, świetnie! Może lepiej odstaw ją tutaj, żeby można było jej pilnować.
No powiem wam tak, że ta ciężarówka to ze skrętna nie jest. <clears throat> Ja daję na gałkę na maksa. Tą stronę odpowiednią i...
Kradną lody? Moja siostra uwielbiała eksperymentować ze smakami, kiedy miałyśmy własną lodziarnię. Oby była cała i zdrowa. Muszę szukać dalej.
<coughs> 1 na 2 ukończone, fajnie, super. <coughs> Zasuwamy tup, tup, tup.
Ej! Oni zabrali mi lody! Ktoś mi ukradł
<coughs> Przed chwilą szczęśliwy, teraz już płaczący. <coughs> Oni nie wiedzą, z jakimi prędkościami zadziałam się ma.
Uwierz, nie chcesz nam wchodzić w roladę.
No właśnie poleciała, więc easy.
Moje lody! O. Te łobuzy chcą nam pozabierać lody! Musisz ich powstrzymać!
Te lody są własnością mózgomrożki, więc lepiej się...
Są własnością ich, a nie mózg mrożki, więc... No zresztą. Czekaj.
Te lody należą do nas.
Dokładnie, nakładaj.
Już chyba nie.
Te lody są własnością mózgomrożki, więc lepiej...
Powtarzasz się. <clears throat> Dobra, dowiemy się, o co to za znacznik. Okej, to było dziwne. <clears throat>
Rany, świetnie, dziękuję!
Najwyraźniej po mroźnym kryzysie w dzielnicy Nadbrzeżnej w Nowym Urbem nastąpiła odwilż. Zamrożeni złodzieje lodów zostali pokonani, a obywatele naszego miasta nie obawiają się już o swoje bezpieczeństwo. Okazało się, że za wszystkim stoi superzłoczyńca posługujący się pseudonimem Mózgomrożka, który wciąż jest na wolności. Przypominamy też, że zaginiona producentka lodów Shelly Sunday nadal nie została odnaleziona. Jej siostra Sally prosi wszystkich, którzy mogą coś wiedzieć, by założyli łyżwy i skontaktowali się z policją.
No opening chyba, no nie? I co mamy? Zmień mózg, masz <coughs> No, potwora mamy. <coughs> Dobra, ale spokojnie.
Udało się! Pora odpocząć i uczcić dobrze wykonaną robotę.
To duże miasto, Bob. Jest więcej dzielnic, które mogą potrzebować naszej pomocy. Nadal mamy co robić.
Ale to w następnym odcinku. Ja dziękuję za oglądanie. Cześć, no i pa.